I dzisiaj nagramy pierwszy odcinek z Minecraft. To jest mój pierwszy odcinek na mojej serii Minecraft. No i najpierw zrobimy sobie domek, później pójdziemy do jakiegoś cave'a. No i tak będą takie odcinki krótkie, no około tak dziesięć piętnaście minut. Nie będę robił dłuższych, bo też mam słaby sprzęt, no to znaczy jakoś tam się będzie ruszało, ale słabo. No. No i co jeszcze mogę powiedzieć? No. Zrobimy sobie domek gdzieś tutaj, w pobliżu. Najwyżej kiedy indziej się przy-, y, przesiedlimy. Będziemy mieli inny domek. Takie różne mam. Wybijemy. O! Co? O, dobrze. Mamy domek chociaż na jeden dzień. Hmm. Hmm. Dalej. Sprint. Sprint. No, zrobię sobie zupkę. To taki, to taki. Oj, wypadł. Drzwi tu sobie zrobimy, żeby nam moby nie weszły. Yy, teraz tak. Yy, drzwi. My zrobimy sobie drzwi, żeby nas moby nie weszły tutaj. No i co mogę powiedzieć o mojej? No, mogę powiedzieć, że odcinki nie będą dosyć często, ale będzie ich dużo. Będzie dużo odcinków, bo się teraz chcę poświęcić trochę odcinkom. Teraz trochę wykopię tego, żeby mieć szkło. Trochę szkła mieć. Zrobimy sobie okno tam. No i co jeszcze? No i to jest mój pierwszy odcinek, no to zobaczymy, jak będzie szło wszystko. Czy będzie, czy będzie ktoś chciał oglądać z was, czy nie. No to zależy tylko od was. Aha, bo teraz musimy trochę tu zrobić sobie kilofa. Yy, taki. Musimy, musimy trochę pokopiać.
Tylko żeby nas od góry moby jakieś nie wzięły. Na razie spokojnie. Dobra, mamy osiem. Zrobiłem piecyk. Idziemy jeszcze trochę pokopać. Żeby mieć na kilo, na kilofy takie różne tam. Na mieczyk trzeba zrobić, na moby. Kurde, tylko nie wiem, czy nie będzie widać na filmiku, bo trochę ja mam tak zawsze przyciemnione, ale nie wiem, czy to będzie widać, czy nie. Dobra, dziewięć nam chyba starczy. Na dru- w drugim odcinku pójdziemy poszukać żelaza, takie różne. Pierwszy sobie przepalę to. I tu sobie zrobię. Aha, nie mam drewienka. A dobra, wezmę sobie trochę z tego. Wezmę sobie to. Zrobię sobie tyle, wystarczy chyba. Nie, wystarczy. Tak, to, to, tak, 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 tak i tak. Dobrze. Teraz sobie poukładamy to. Nie wiem, spróbuję jeszcze jakieś mody wgrać. Ale to już jak będzie wam się podobała ta seria, no to już mogę się poświęcić, żeby zrobić te mody. Więcej, żeby było więcej modów, nie wiem. Proponujcie mi, bo ja teraz gram na jeden siedem cztery chyba? Albo jeden siedem dwa, ale nie, jeden siedem cztery gram. I mi zaproponujcie, czy mam grać na jeden siedem cztery, czy mam grać na jeden sześć cztery. Ścinamy jeszcze trochę drewna. To by było na jutro. Znaczy na następny odcinek. Nie wiem, kiedy nakręcę, ale myślę, że to wrzucę gdzieś około tak ós-, ósmej? No. Około ósmej, jak będę miał czas. Wrzucę. No i oglądajcie, subskrybujcie. No. A na razie to jeszcze nie kończymy, bo dopiero chyba pięć minut minęło.
No. No, czyli takie, takie tam. Na razie możemy iść, bo mobów nie ma. I nie widać na razie i to dobrze. O, o. Cave? Nie, takie małe. Ale może być żelazo. Nie ma żelaza. O, o nie, taki mały. Cave'ik porządny. Trochę się cykam, żeby tam wejść, bo nawet lampki nie mam. O, mamy. Nareszcie. Sobie zrobię jedną pochodnię. Znaczy cztery z tego wyjdzie. Ale już sobie postawię, żeby, no, żebym trochę miał czasu, żeby sobie wykopać. Ale patrzymy teraz, żeby kurde, żebym się tu nie zasiedzieli, żeby nas moby kurde nie wzięły. Tu jeszcze jest. Ale mamy dużo. Yy, jeszcze muszę wziąć i sobie ustawić mapkę. Bo nie wiem, coś tam ustawiałem i mi się map i przez przypadek mapkę włączyłem. Bo mapka też jest dobra, bo jak w nocy idzie, to można zobaczyć, czy się idzie, czy nie. No i takie tam. Mm, to spróbuję wejść z powrotem. To o, o, tak. To bym musiał rozwalić. Yy, tak. I idziemy do domku teraz. Kurde, tylko to gdzie ten domek był, no. Minęło już siedem minut. Niedługo będę kończył, bo będą takie dziesięciominutowe odcinki, no. Więc zrobię sobie już yy, łóżeczko, żebym miał się przespać. Mógł się przespać. Gdy ja bym zginęli, to... Ale ja jeszcze chwilę pochodzę. Pozbieram sobie trochę drewienka. O, tam jest to. No niech rośnie. To później zrobimy trzcinę. O, lag. O, już się ciemno robi. Musimy zaraz iść. Um, Kurde, no. A nie, trochę będzie tutaj. Ale zmienimy miejsce zamieszkania, bo tu jest chyba chatka tej wiedź-, yy, wiedźmy. Zmienimy sobie, nie wiem, musimy, po-, pójdziemy w tamtą stronę. Dobra. Ja już wchodzę do domku. Ostatnie drzewo tylko zetnę. Hmm. Ej, ja czytam wasze komentarze, piszcie do mnie, co wam nie pasuje, co wam pasuje. Ja mogę tak wziąć i to zmienić, bo nie wiem, za ciemno jest. O kurde, moby się zaraz tu lecą. Może za ciemno jest, piszcie w komentarzu, ja komentarze czytam. Więc tak to jest. Tu bym sobie zrobił jeszcze jakąś, mm, jakąś skrzynkę małą. Nie dało się coś wrzucić. Niech będzie tutaj. Wrzucimy trochę, bo tyle nam nie potrzeba. Tu mamy to. Zamienimy. Trzeba zostawić jakąś świeczkę. Sobie będą. No dobra. A jeszcze mobów nie ma. Dziwne. No już się prześpimy. No i kończę, moi mili. To już minęło chyba jedenaście minut. No. No i co mogę powiedzieć?